Witam, witam i o zdrowie pytam. Dzisiaj gramy sobie w grę w Kitty. I o to w tym chodzi. To jest takie coś jak Piggy, ale to jest Kitty, tak. No to jest bardzo podobne do Piggy. Ale no nie jest takie same. Takie bardziej bajkowe. Więc no. I tutaj jest w ogóle mapa ze SpongeBoba, ty. Patrzcie, tutaj jest ten dom chyba SpongeBoba, a tutaj jest tego Skarmara. A gdzie jest Patryk? Patryka nie ma? Patryk się pse... A tu jest Patryk. Patryk jest chyba tu. Nie pamiętam jak ten świat. A tu jest ten. Tu jest... Jak to się nazywa? No wiecie sami, nie? Ten Bikini Dolne? Nie, bo tak się nazywa... Nie, bo tak się nazywało chyba miasto. Wiecie, tam ta taka burgerownia. Zobaczymy, co jest u Skarmara. Jakieś cecy. Mam kilof, nawet nie wiem po co mi ten kilof. Czemu Skarmar ma przejście do SpongeBoba, jak oni się nie lubią? Znaczy SpongeBob lubi Skarmara, Skarmar nie lubi SpongeBoba. Chyba tak jest. Nie wiem. Ja zbytnio nie oglądam SpongeBoba. O, to jest właśnie te bikini, no, ta burgerownia pana Kraba. Nie da się. Da się tam wejść? Okej, wróciłem, słuchajcie. I więc no, tutaj jest chyba kuchnia. No. Tutaj siedzi pan Krab, czyli ja, bo pan Krab jest bogaty chyba. Kot? Nie myślałem, że kot. I <laughs> kot. Dobra, słuchajcie, przegraliśmy chyba. Znaczy, no raczej przegraliśmy. Ale klikam play. Nie, bot play, dobra, niech będzie bot. Napiszę chapter 1.
House. House chyba. Easy. Easy, easy, dobra. Oj. Gramy sobie po kolei. Będziemy grać the chapter pierwszy, potem drugi, potem trzeci i tam tak dalej. Okej, to jest ko. Okej. Jakaś myszka została zamknięta przez kota tego. I wpadła w jego pułapkę. Help. Help. To ja. Pinky! Ona się nazywa Pinky. O nie. Kitty zabrał Pinky. Help. Dobra, skip możemy już. Dobra, zobaczmy, co tutaj jest. Tutaj jest po prostu jakiś domek. I tutaj jest ktoś jest zamknięty. O, tutaj jest chyba to otwierania im. Im otworzymy. O, dobra. Niech uciekają. Niech żyją i się cieszą wolnością, której i tak nie dostaną. Co? Dobra. Tutaj powinno być klucz. Kto zabrał mi klucz? Ja miałem go wziąć i otworzyć drzwi. Bo jestem bohaterem. Dobra. Ten kot. Już tego kota nie ma, więc uciekamy w górę. Nawet nie wiem po co, ale zamknijmy drzwi po sobie. Jak on zamknął? Pewnie. Albo w ogóle tam nie wszedł. A to jest dziwne, że widać takie coś na górze przez ściany. O, widzicie? O. To jest strasznie bez sensu. O nie, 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 nie. Nie! Czemu skoczyłem? Po co? Ale dobra. Się kot ten zrobił. Ja nikogo nie trzeba tutaj otwierać. Zamykać, otwierać. To jest zamknięte. To jest otwarte. O, mamy crowbar. Drop. Widziałem, że gdzieś tam crowbar jest potrzebny. Pewnie gdzieś na górze.
Tam, ale tam jest. Nie mamy tego zielonego klucza. Okej. Jesteśmy po co? Tutaj nic nie ma. Po co my tutaj weszliśmy? O! Aha. By tutaj nie ma nic. No nie, nie wiem, po co to jest. Ale gdzie jest Green Key? Daj mi to kurde, aha. Dobra, crowbara wywalę. I może tutaj jeszcze gdzieś trzeba ten. To coś chyba. Tam, tam. To nie trzeba. To są w ogóle jakieś. A to prowadzi tu. Gdzieś tam pewnie. W sumie mogę ich tutaj uratować. Dobra. A to sobie walimy. Co to są pułapki? Właśnie takie pułapki mam. Mi się podobają. Są kolorowe. Wchodzimy tu. Nic nie ma. Kolejny trap, który jest w takim beznadziejnym miejscu położony, że to co? <gasps> Zielony klucz! Wszystko tak. Dobra, bierzemy, ale jeszcze crowbar potrzebujemy, kurde. Tak, crowbar. Dawaj crowbara. Kto ma crowbara? O, ej! Tylko piszemy. Crow. Jak się pisze crowbar? Crowbar, nie. Bar. Crowbar. Ko. Nie! Nie! Zapisałem! Kurde! Zostaliśmy zamknięci. Na zawsze. Nie, pomocy. Ratunku! O, ratuj! A, nie ma klucza. I słuchaj. Przychodź tutaj szybciej, bo ja chcę stąd wydostać się.
Dobra, słuchajcie, to już jest koniec na dziś. Niestety nie udało nam się uratować Pinky, ale mam nadzieję, że w kolejnym odcinku nam się uda. Więc to, no. Pa. Cześć, pa, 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 cześć, pa, pa, pa.